Zawodnicy ustawieni, a w tak zwanej aktywnej strefie Otwinowski, ten najwyższy zawodnik ruchu Radzionków. Piłka przed 16 metr, odbita, na szczęście odbiła się tak, jakbyśmy tego chcieli. Wygrywając w dzisiejszym meczu, zbliżą się do Rakowa Częstochowa. Trochę wysoko ta noga na jeden punkt, ponieważ Raków Częstochowa w ostatnim spotkaniu 21. kolejki stracił punkty. Jesteśmy w polu karnym. Wolny i Wrona głową wprost. Jakub Adamek, uderzenie i kolejny taki nieprzyjemny strzał w światło bramki. Paweł Szołtys. Już jesteśmy na wysokości środka boiska. Jakub Hat. Jakub Hat do Bartka Nowakowskiego. Bartek Nowakowski dorzuci, ale tam za mało tych zawodników w czerwonych strojach. Odbija piłkę Mateusz Szukała. Hat, prawa noga. Jeszcze raz uderzenie, tym razem niecelne. Iwan. Iwan do Pawła Szołtysa. Prawa strona boiska. Paweł Szołtys szuka i znalazł Kasprowskiego. Kasprowski, uderzenie i jeszcze raz, tym razem już Mateusz Szukała musiał się wyciągnąć. I znowu dalekie dośrodkowanie. Otwinowski odbił tę piłkę, wolny jeszcze od poprzeczki i wyszła ona poza zasięg zawodników ruchu Radzionków. Gwieździński, próba dośrodkowania, znowu Iwan jest tam, gdzie być powinien. A porównałbym go w tym momencie do Kamila Glika, który wszystko, co da się czyścić, nawet na wysokości 20 metrów, 20 centymetrów nad ziemią czyści głową. Już piłka do Chata, Nowakowski, Maciek Wolny, Maciek Wolny, jest! 1-0! 33. minuta, Maciej Wolny, bardzo dobra kontra naszej drużyny i mamy 0-1. Iwan jest blisko Otwinowskiego, ale jest tam też Nawrocki, który nie jest najniższy. Adamek i piłka zmierzała prosto okienko i Piotr Adamek. Przesuwamy ten wyrzut coraz to dalej od naszej bramki, ale wciąż są zawodnicy ruchu Radzionków przy piłce. Marcin Trzcionka tu będzie uderzał. A, uderzył.
Jeszcze jedno dośrodkowanie, Kocurek przed 16 metr. Wrona. Wrona po prawej stronie Szołtys. Szołtys. A została jeszcze Jakub Hat. Hat do Maćka Wolnego na lewą stronę. Wolny. Wolne uderzenie. Jest! Po rykoszecie. 0-2. Po rykoszecie Marcina Trzcionki, a uderzeniu Maćka Wolnego piłka wpada do siatki. Maciek Wolny? Maciek Wolny? Nie ma spalonego. Nie ma. Sędzia główny pokazał środek boiska. Panowie i panie. 0-3 dla drużyny Unii Kosztowy. Jeżeli drugą bramkę zaliczono Maćkowi Wolnemu, to zaliczymy mu też hat-tricka. Panem jest też Wojtek Kocurek. I ładna interwencja Mateusza Szukały. Na boiska, stały fragment gry, dośrodkowanie Ruchu Radzionków. Mocne dośrodkowanie. Próbował jeszcze zablokować. Jeszcze raz. I niecelny strzał zawodników Ruchu Radzionków. Kasprowski niedokładnie do Bartka Nowakowskiego, ale Bartek Nowakowski walczy. Jeszcze Bartek Nowakowski przejął piłkę Trzcionka. Bartek Nowakowski w polu karnym. I łapie tę piłkę Mateusz Szukała. Z takiej okazji skorzystał. I już zawodnicy Ruchu Radzionków. Otwinowski do Kopcia. Kopeć już jest w polu karnym. Kopeć, dośrodkowanie. Adamek odbił piłkę. <coughs> Ale nie myli się Iwan. Prawa strona jest Ściążko. Tak jest i ta piłka kierowana wprost do Rafała Ściążko. Ściążko potrafi się rozpędzić po prawej stronie. W środku Iwan zupełnie poradził sobie Ściążko. Iwan jest! 4-0! Nie, pozycja spalona. Nie jest. Duży prezent sprawili nam zawodnicy Unii Kosztowy, wygrywając 3-0 po trzech bramkach Maćka Wolnego. Wszyscy, którzy byli dzisiaj na placu gry, zasługują na pochwałę. Ruch Radzionków, przypomnę, to wicelider czwartej ligi, a mówiąc szczerze, to my od samego początku tego meczu dyktowaliśmy warunki. Mieliśmy zdecydowanie więcej strzałów oddanych w światło bramki, co poskutkowało też trzema strzałami, które wpadły do siatki Ruchu Radzionków.
I tak, drodzy Państwo, ostatni gwizdek arbitra w dzisiejszym spotkaniu 3-0.
Niestety Ruch Radzionków nie sprawił sobie prezentu, a my mamy go
Unia Kosztowy wygrała w Radzionkowie
I przyjmujemy ten prezent z radością.